Nakręcamy drugi filmik. W tym filmiku, ten filmik będzie krótszy, pokażemy wam tylko naszego drugiego aksolotla, czarnego, troszkę mniejszego i młodszego. Na imię mu Edward. No i tak, aksolotl jest ranny. Na razie jest w takiej miseczce, ponieważ mm, cały czas trzymam go w lodówce. Trzymam go jeszcze przez trzy dni. Potem już go będę trzymał w akwarium. Zrobię też filmik, kiedy go będę do niego wpuszczał. No tak jak widzicie, ma zranioną nogę. Już prawie dwa tygodnie jest w lodówce. Czytałem na stronie internetowej, że powinno się go trzymać dwa, dwa tygodnie w lodówce, a potem już w akwarium. Taka regeneracja takiej nogi trwa do półtora miesiąca. Kiedy wytnie się nogę, <clears throat> regeneracja trwa sześć miesięcy. Więc bardziej opłaca się zostawić ją w spokoju. Tutaj widzicie, są małe dżownice. Dałem mu już dziś dwadzieścia, ale już się zjadł, widać, te, tych już nie chcę. No co, no trochę biednie wygląda, ale trzyma się dobrze, je, pływa. No jedynie ta noga to nie, nie za ciekawie wygląda, ale, ale chyba będzie dobrze, miejmy nadzieję. No, no to w zasadzie tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, jeśli podobają wam, wam się odcinki, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, możecie nam coś podpowiedzieć. No, no to to tyle. Edward się z wami żegna. Ja też. Mój brat też. Leoś też. Cześć.